Okej.
Za rok skończy pan 80.
Owszem.
No jak pan się czuje jako 79-latek?
Jak miałem 20 parę lat, to każdy, kto miał 80 lat, wydawał mi się zgrzybiałym starcem.
A jest pan zgrzybiałym starcem?
Może, nie wiem, jak pan mnie odbiera z zewnątrz, ale w środku nie jestem. A poza tym zawsze pamiętam, co powiedział mój ulubiony pisarz Ernest Hemingway, który powiedział, że to jest stary, a kto jest młody, to się okazuje nad ranem.
To prawda. A proszę powiedzieć, <laughs> przypomina mi się inne pańskie powiedzenie, ale może nie będę go cytował. Jak dzisiaj komisja powinna skłonić pana byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobrę, żeby zeznawał przed nią?
Nikt nie zmusi nikogo do składania zeznań przed jakąkolwiek komisją, a nawet przed prokuratorem. Więc nawet jeżeli Ziobro zostanie doprowadzony siłą, załóżmy taki wariant, mnie by to bardzo cieszyło oczywiście.
No ale już mamy decyzję sądu, że tak się nie stanie, nie będzie aresztowania.
No tak. To zawsze Ziobro może nie odpowiadać na pytania, nie. Po prostu trzeba przedstawić akt oskarżenia i postawić go przed sądem.